Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejna opcja na pyszne, szybkie danie i to będzie danie z cukinią oczywiście. Pyszne warzywo, szybkie do zrobienia i chciałabym Was przekonać, ponieważ teraz jeszcze jak jestem chora, nie mogę nic robić, ponieważ tutaj mam jeszcze ten opatrunek na nodze również po tym przeszczepie. Staram się robić szybkie dania, żeby długo nie stać i żeby smakowało. I dzisiaj zrobię Wam cukinię, a do tego zrobię Wam polędwiczki. Jedną polędwiczkę będę miała, ja ją pokroję, usmażę, wstawię do piekarnika, żeby sobie tam dochodziło. W międzyczasie usmażę tą cukinię i obiad będzie gotowy. Do tego, jeżeli macie na przykład ryż, albo ziemniaki, kto lubi, albo smażone ziemniaki i obiad bardzo szybko do zrobienia. I taka polędwiczka jest droga, można powiedzieć, na przykład trzysta gram czy czterysta, ale ona jest podzielna. Dwa kawałki czy jeden kawałek, zależy kto je, czy dziecko, czy ktoś starszy. I można z jednej polędwiczki najeść się cała rodzina. Po obsmażeniu wstawię polędwiczki do piekarnika, a z tego tłuszczu, co się wytopi, zrobię również sos śmietankowy. Bardzo smaczny, szybki do zrobienia. A więc, kochani, czego chcieć więcej? Jeżeli będzie smaczne, dobrze zrobione, krucha polędwiczka będzie, jeżeli zrobicie tak, jak ja Wam proponuję. To jest moja kolejna opcja na polędwiczki i Wam powiem, że już mam parę na moim kanale. Wszystkie są smaczne, różne, różnie do zrobienia, ale szybkie są do zrobienia. Dlatego teraz zapraszam Was bardzo serdecznie. Oczywiście, jeżeli Wam się spodoba i jak można prosić o suby, o łapki, będę się bardzo cieszyła. Zapraszam. Przy okazji Wam pokażę, że mam polędwiczkę. Polędwiczkę ściągnęłam tylko łącznie błonę, tłuszcz zostawiam i też solę, pieprzę, czarny pieprz, papryka troszeczkę ostrej, troszeczkę słodkiej, można dać troszeczkę ziółka prowansalskie, troszeczkę oliwy, łyżeczkę małą, mieszam. Można dać ząbek czosnku, można dać plasterek cebuli jakiś, żeby lepiej smakowało, jak przesiąknie. I to jest już trzeci obiad. A więc zobaczcie, kochani, maksymalnie pół godziny obiad gotowy. Mamy lato, czy ktoś się trafi, czy coś. Naprawdę, polędwiczka jest coś wspaniałego. Zobaczcie, mam tą polędwiczkę. Spróbuję, czy jest dobrze przyprawiona. Mm, dobrze, wszystkiego dobrze. Soli, Pieprzu, papryki. Można dodać teraz właśnie troszeczkę soli, trochę pieprzu, papryki, by było za mało. Dodaję jeszcze troszeczkę czosnku do smażenia i najpierw będę smażyła te polędwiczki. Wstawię do piekarnika na około sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu stopni i ona sobie tam dojdzie z piętnaście dwadzieścia minut, podobnie jak kaczka. I tutaj mam tą cukinię. Widzicie? Wzięłam sześć plasterków z tymi polędwiczkami. Można zrobić sobie sosik. Na sto czterdzieści stopni nagrzewam piekarnik. Wlewam z łyżkę oleju. Można pomieszać z oliwą. I teraz już biorę sobie taką polędwiczkę i kładę na rozgrzaną patelnię. Tu jest to cięcie z tej i z tej strony, a więc tą stroną wkładam, gdzie było cięcie. Ona musi się tylko obsmażyć, zarumienić. I to wystarczy. I na to potrzebujemy ze trzy cztery minutki. Nastawiłam na pięć minut i teraz spróbuję na tą stronę obrócić i patrzeć, czy odchodzi już od patelni. Jak odchodzi, to już jest dobrze, żeby nie odrywać. I tak robię z wszystkimi. Jak obrócę, to mogę dać teraz tą cebulę, ten czosnek, żeby też się zarumienił. Nie nalewam ekstra dużo tłuszczu, to wtedy będę miała z wierzchu fajny aromat, taki kolor upieczony. I próbuję jeszcze raz obrócić, żeby mi się ładnie to obsmażyło. Obracam jeszcze raz. Gdybyście widzieli, że Wam się pali za mocno, możemy jeszcze troszeczkę zmniejszyć. Ja teraz zmniejszę już na pięć. I teraz już ściągam na żaroodporne naczynie jakieś, czy na jakieś inne. Tu z boku jest surowe, ale to nie przeszkadza, to dojdzie sobie. I teraz wkładam już do nagrzanego piekarnika. Niech sobie stoi, dochodzi. Z tego możemy sobie zrobić jak najbardziej sosik. Wlewam jeszcze z łyżkę oliwy. Mogę dać marchewkę, pietruszkę jeszcze. I wlewam już śmietankę. Śmietana słodka, około sto mililitrów. I do tego teraz wlewam wodę.
Około sto mililitrów. I dam z łyżkę mąki. Ale teraz już tą mąkę musimy rozrobić z zimną wodą. Gdybyśmy wrzucili na olej i dopiero śmietanę dali, tak jak ja nieraz robię, to możemy od razu zalewać wodą. Nie będzie grudek, a tak mogą Wam się zrobić grudki tutaj i to by nieładnie wyglądało. Mogę wlać tutaj z łyżkę dwie ciepłej wody, rozrobić i teraz wlewam już, żeby zagęścić ten sosik. Oczywiście mogę przyprawić z pół łyżeczki ziół prowansalskich, z jedna trzecia łyżeczki pieprzu, papryka słodka z jedna trzecia łyżeczki, troszeczkę ostrej możemy dać i estragonu parę płatków i koper. Tu mam koper mrożony, łyżeczkę do łyżki. I teraz mogę sobie wkroić również z pół jakiejś średniej marchewki. To jest dla smaku, kochani, a więc naprawdę możecie spokojnie dać, się nie obawiać. Tutaj mam umytę porę z tego czubka, a więc w środku nie muszę już myć, nie powinna być brudna. A tak jak z drugiej strony kroicie, to trzeba przepłukać nieraz, bo może być kamień, piach i kawałeczek pietruszki również. I będzie pyszny sosik. Już tutaj jest smaczny, bardzo smaczny. On sobie tutaj, ten sosik, dochodzi i nabiera tego smaku jeszcze. Nalałam parę łyżek oleju, bo to musi być smażone na takim głębszym oleju, jak kotlety się smaży. Rozszczepuję jajko i już zaczynam obtaczać tą cukinię, czy kabaczka. Chyba kabaczek, nie, bo jak duża cukinia. Teraz w jajku i w bułce tartej. W bułce tartej około pół szklanki do szklanki możecie zawsze dosypać. I kładziemy na rozgrzany tłuszcz. A jaki tłuszcz, kochani, to taki, jaki lubicie. I to są moje propozycje dla Was na szybkie danie, na letnie danie, smaczne, rodzinne, podzielne. A więc dziewięciu mam na trzy. Obracam parę razy, aż będzie miękka. Około pół godziny sosik z warzywami, ze śmietaną słodką. Fajnie przyprawiony, smaczny. Polewamy po polędwiczkach i super danie. Ja tak myślę, bo jest smaczne. Sos cukinia już jest gotowa. Talerzyki przygotowane. I teraz wyciągam już Tą polędwiczkę. I tutaj się taki sosik z niej wyleje. To to wlewam tutaj do tego sosu, ponieważ tam są również przyprawy i to będzie fajniej tutaj smakowało. Wymieszam. Jak wyciągniecie polędwiczki, żeby one jeszcze postały sobie tak z pięć minut, żeby to mięso się rozkurczyło, podobnie jak z kaczką, żeby nie od razu kroić. Kroję na przekroju, patrzę, czy jest różowe. Nie może cieknąć tutaj krew. O tak, super, Wam pokażę zaraz. Zobaczcie, widzicie? Jest już polędwiczka uduszona. Zobaczę jeszcze jedną. Krucha bardzo, widzicie? A więc, kochani, to jest moja opcja na cukinię z polędwiczkami i sosem śmietankowym. Wszystko zrobione w pół godziny. Pani Ewo, babcia wzięła się do roboty, tak? A więc dziękuję, <laughs> uśmiałam się. Naprawdę wzięłam się do roboty, jeść się chce i jak sobie sami zrobimy, to smakuje najlepiej.